No, czy wy widzicie tą pogodę? <laughs> I to drugi dzień już. Wczoraj był równie piękny, równie słoneczny dzień. Temperatura się obniżyła, jest w tej chwili jakieś -1. Tak jak widziałyście, leży taka pozostałość śnieżku na ziemi. Jest przepięknie, co nastraja mnie niezwykle optymistycznie. Larsona też nastraja niezwykle optymistycznie, aż jej uszy stanęły. Zawracamy, idziemy do domu już. I to daje niezwykłą siłę do brania się za bary z życiem. Jest przepięknie. Idę myć głowę. Idę zrobić sobie jakieś śniadanie, nakarmić Larsona, nakarmić królika i zaraz zmykam do pracy. Ale przed pracą, słuchajcie, planuję wejść sobie do HalfPrice i planuję poszukać sobie jakichś butów takich, które mogłabym mieć do spódniczki, do sukienki, ale krótkich. Nie chcę długich kozaków, bo prawda jest taka, że bardzo rzadko mam okazję w nich chodzić, bo zwykle to wiecie, spodnie, szczególnie teraz jak do pracy muszę mieć spodnie, więc spodnie są głównie w użyciu i no nie da rady do spodni, do cygaretek założyć wysokich kozaków, więc chcę sobie kupić jakieś botki, ale takie, żeby ładnie wyglądała noga również do spódniczki, do sukienki. Bo jak zaczęłam szukać po domu, to ja butów to mam miliony, <laughs> ale wszystkie te buty to się nadają właśnie do spodni i są takie bardziej sportowe, albo są to bardzo długie kozaki i generalnie, no jak tak naprawdę czegoś potrzebuję, to nie ma. Więc idę poszukać sobie jakichś bucików i mam nadzieję, że potowarzyszycie mi w tym poszukiwaniu.
Słuchajcie, Lara przyszła się przytulić, ponieważ Lara bardzo boi się wody spuszczanej w kibelku. <laughs> Jak baczek się napełnia sam, to Lara dostaje zawału ze strachu i kończy pod stołem. W ogóle nie przeszkadza jej woda spuszczona w kibelku normalnie, tak po użyciu, natomiast jak sam się baczek napełnia, to Lara dostaje zawały ze strachu i naprawdę kończy pod stołem. I wysłali my ojca, żeby zrobił ekspedycję ratunkową i naprawił kibelek, żeby się baczek nie napełniał, bo pies umiera ze strachu. Tak, malutka moja, tak, przytul, mamunia przytuli, tak. Przytuli mamunia biednego takiego pieseczka, który się tak strasznie boi kibelka. Tak, oj tak. No tak matka wsadziła palucha do dzioba, nie? Paskudna matka. No. <laughs> Trzeba się trochę posarpać z matką. Trzeba się trochę posarpać z matką. Trzeba się trochę posarpać z matką. Posarpać się z matką trzeba. Ale ty liniejesz, Larson. To nie jest czas na gubienie włosów. To jest czas na porastanie, bo zima idzie. Trzeba kudły trzymać przy sobie blisko. Tak. Także my teraz idziemy się pomalować. Larson będzie asystował. Zrobimy sobie jakiś makijaż. Tak, Larson? Ciebie też matka pomaluje? Rzęsy ci pomaluje, co ty na to? I pójdziemy robić ciacha. Będziemy robić francuskie takie trójkąty. Jak wyjdą trójkąty, bo jak nie, no to wyjdzie co innego. I zrobimy sobie je z białym serem i może z jakimś dżemem w środku.
Na wieczorne oglądanie jakiegoś TV. No hej, witajcie w niedzielę. Ja mam dzisiaj, jak to w niedzielę, troszkę więcej czasu. Dzisiaj vloga nie było, właściwie nie było holu lumpeksowego z siaty, ponieważ ja dzisiaj i wczoraj wieczorem zrobiłam sobie święto. Spędziłam przesympatyczny czas z moim własnym mężem na kanapie i tego było mi tak trzeba po tym sześciodniowym tygodniu pracy, że to jest dla mnie wartość najwyższa. Wszystkie to rozumiecie. Poza tym wiecie, hole lumpeksowe z siaty można oglądać zawsze. Wy też na pewno macie co robić, więc nikt nie odczuł braku mojego filmu. A dzisiaj z nową energią wstałam sobie, wyspaliśmy się naprawdę dzisiaj jak te misie. Jak te misie. Wstaliśmy przed 10, więc najpierw długi spacer z Larsonem w takim pierwszym śnieżku na ziemi, cudownie. W ogóle to jest bardzo jasno na dworzu, w domu jest bardzo ciemno. Witajmy jesienią, witajmy późnym listopadem. A jako że jest jeszcze wcześniej, to ja wymyśliłam sobie, że przed zrobieniem obiadu, który będzie dzisiaj najbardziej klasyczny z możliwych, czyli mielone kotlety, będą ziemniaczki i surówka, to zrobię dzisiaj te rogaliki z ciasta francuskiego, o których chyba już Wam mówiłam, że będę robić. Kupiłam dwa ciasta francuskie XXL, nie wiem co to za XXL, jak nawet pół kilograma nie ma, bo tu jest 375 gramów w jednym, ale dwa razem. To już uczynią, myślę, wydaje słuszną ilość tych rogalików. Tutaj mam już zrobiony ubity biały ser. Słuchajcie, zrobiłam sobie taki ser, zrobiłam sobie taką miksturę w postaci białego sera. Wrzuciłam tutaj 3 łyżki mojego dżemu, powideł właściwie wysmażonych ze śliwowiśni. I jako że ja nie wiem jakim cudem, ale skończył mi się w domu cynamon, którego zawsze miałam w ilościach hurtowych, no ale się wziął i się skończył. I dodałam, słuchajcie, przyprawy do chai latte, bo ona w składzie miała cukier waniliowy, właściwie nie wanilinowy i mnóstwo cynamonu, więc taki to zamiennik. Używajmy tego, co mamy, skoro nie mamy tego, co byśmy chcieli mieć. Widzicie, tutaj są takie kleksy z tych powideł, z tych konfitur, nie wiem jak to nazwać. I to jest przepyszne. Jest lekko kwaskowe. W ogóle biały ser jest przecież kwaskowy. Do tego jeszcze ta kwaskowa śliwowiśnia. Dużo cynamonu, więc po prostu będę to kroiła na trójkąty, zawijała ten ser. Posmarujemy oczywiście jajem. I to jest najszybsza to jest przekąska, jaką można sobie znaleźć. Kroicie, zawijacie, pieczecie 20 minut i po robocie.
Podejrzewam, że wszystkie z Was już robiły najróżniejsze konfiguracje, ale ja tak tęskniłam właśnie za tymi rogalikami z białym serem, ponieważ tak jak Wam chyba już mówiłam, że w naszej cukierni w Karmelku jeden taki rogal kosztuje 7 zł. 7 zł. On jest co prawda całkiem spory, ale wiecie, jak to ciasto francuskie, ono jest tak nadmuchane od środka, że to właściwie za samo powietrze się płaci, prawda, najwięcej. To jakaś klimatyczna opłata, nie wiem czy co, bo to powietrze z Mazur, to wiecie, klimatyczne, wliczone w cenę ciastka. W każdym razie kroję i piekę, a potem jak już upiekę, zrobię obiad, to obejrzymy sobie, co też kupiłam w HalfPrice, bo kupiłam te buty, które chciałam i to dokładnie takie, jakie chciałam, za bardzo dobrą cenę, także zapraszam Was za chwilę. Najpierw do zrobienia wspólnego trójkątów z ciasta francuskiego, a potem do wspólnego oglądania bucików. A w ogóle tam w tym HalfPrice to po prostu takie święta pełną gębą i takie piękne, że aż nie chciało się wychodzić. Jestem tak na szybko, chcę Wam właśnie pokazać te buty, które wypatrzyłam w HalfPrice.
Pokazuję Wam w torbie, ale nie będę ściemniać, ja już buty wczoraj nosiłam, ponieważ niesamowicie są wygodne i bardzo fajnie się w nich chodzi. No i trzeba było przetestować, wiadomo sprawa, prawda? Także, tak jak mówiłam, chciałam kupić botki, nie chciałam długich kozyków, chociaż powiem Wam, że najpiękniejsze ze wszystkich, jakie tam były, to były właśnie te długie, które wisiały wszędzie, no ale długie mi są niepotrzebne. I jestem ciekawa, czy macie jakiś typ. Ja tam pokazywałam wiele butów, więc ciekawa <laughs> jestem, czy wytypowałyście, które ewentualnie mogłabym wziąć. No i dobra, nie przedłużając, w ogóle powiem Wam, ile kosztowały te buty. To już jest niesamowicie sympatyczne, bo za buty zapłaciłam dokładnie 69 zł 99 groszy. To jest aż niewiarygodne za buty. Tyle potrafią u nas w lumpeksie kosztować buty na nowy towar i drożej, więc proszę bardzo, wielkie oczekiwanie. Tadam! Buciki wyglądają tak. Tak jak mówiłam, to będą, że będą to botki, to są to botki, bo wiecie, czasami idzie się do HalfPrice tak samo jak do lumpeksu, nie idziecie po buty, wychodzicie ze stanikiem. Ale nie, tutaj trafiłam właśnie na te buty i ja je tam pokazuję, więc kto uważny, to się dopatrzył tych butów. I słuchajcie, to są buty z marki Miss Selfridge. Kosztowały, tak jak mówię, 69,99. One są wykonane, nie są niestety wykonane ze skóry. To jest skóra z węża strażackiego, natomiast <laughs> za tę cenę to mogę im to wybaczyć, bo to naprawdę wyglądają, jakby były ze skóry. To jest bardzo dobry gatunek buta. Ja bardzo lubiłam buty Miss Selfridge kupowane w lumpeksie, także te mnie bardzo ucieszyły. Obcas jest wysoki, natomiast jest bardzo stabilny, ultra stabilny. Nie będę ich mierzyła do spodni, bo do spodni wszystkie botki wyglądają dobrze, natomiast przymierzymy sobie do spódnicy, czyli do najgorszej opcji, przy której naprawdę można mieć nogę pociętą na kawałki. Także mierzymy. Nie wiem, to jest 9-10 cm obcas, takie, tak myślę, ale wiecie, to jest słupek, więc są naprawdę ultra stabilnie wygodne. Są jak kapcie. Także myślę, że nogi za bardzo nie skracają, szczególnie jeżeli się założy matowe rajstopy grube w kolorze zbliżonym chociażby, bo ja mam w tej chwili granatowy, bo nie mogłam znaleźć czarnych. Ale o, tak wyglądają. 69,99, także z całego serca polecam grzebanie w HalfPrice, bo mówię, to jest cena butów z lumpeksu na nowy towar. Przynajmniej u nas, w mało cywilizowanym ełckim świecie lumpeksowym. Niedzielna wieczorna kawka obowiązkowo w filiżance od mamusi z włocławskiej porcelany, także smacznego. Znaczy przyjemnej kawki dla wszystkich, albo kakałka, albo herbatki, co tam pijecie. U nas właśnie wieczorna kawka, chociaż już o wiele za późno, żeby ją pić, ale zaczęłam pić dużo wcześniej, słuchajcie. Także wasze zdrowie.
No, niedużo już zostało, także jakoś może opękam noc. Zobaczcie, ile zostało z 14 rogalików, niewiele. No ale, no wiecie, bo to były pieczone, żeby je zjeść. Myślałam, że się uda je wziąć do pracy, jutro do szkoły, ale ja nie wiem, jest 21, nie wiem, czy do rana <laughs> coś zostanie. W każdym razie wyszły przezarąbiste, naprawdę, i robota żadna, koszt też niewielki w stosunku do 7 zł za sztukę w karmelku. Ja myślę, że ten w karmelku to jest jak te dwa razem połączone, tak gdzieś będzie. Także ja myślę, że tak. Ciasto kosztowało mnie 3,50 za jedno, czyli 7, plus do tego kostka sera to też jakieś, powiedzmy w zaokrągleniu 7, było chyba 5,60, do tego trochę, słuchajcie, no za 14 zł zapłaciłam za wszystkie te rogaliki, a wyszło ich 14. No to wychodzi na to, że złotówkę za rogalika, nawet gdyby złożyć je razem dwa, sorry, <laughs> czyli jakby podzielić to na 7, to wychodzi po 2 złote. Spokojnie można robić w domu i cieszyć się z dużej ilości tych rogalików. Zresztą co ja Wam będę mówić. Rogaliki z ciasta francuskiego to jest banalnie prosta sprawa, więc na pewno wszyscy, wszyscy robią. A moje pytanie jest takie po wizycie w HalfPrice, w którym poczułam się normalnie jak Alicja w Krainie Czarów. Tam po prostu było wszystko. Ja byłam Asia in Wonderland w tym HalfPrice. I teraz moje pytanie, kupujecie wszystko już teraz, czy czekacie na Czarny Piątek? Bo ja zauważam po tym, jak dziewczyny dokonują, kobiety, panie, klienci ogólnie dokonują zakupów u nas w Reserved, to ja mam wrażenie, że chyba wszyscy czekają na ten czarny czwartek, czarny piątek właściwie. U nas to będzie czwartek, piątek i sobota. Jakby ktoś nie wiedział, to zapraszamy w czwartek, piątek i w sobotę do Reserved, bo widzę, że teraz jest całkowity zastój. No nic się kompletnie nie dzieje. My co prawda mamy bardzo, ale to bardzo dużo pracy z przygotowaniem tych 3 dni, natomiast sprzedażowo to marnie, marnie. Wczoraj właśnie byłam w pracy do 21 i właściwie od 19 to już można się było położyć na ciuchach i spać. No to może nie można, bo trzeba posprzątać cały sklep przed zamknięciem, no ale jeżeli chodzi o obsługę klienta, to nie było obsługi klienta praktycznie. Także dajcie znać, czekacie na Czarny Piątek, czy macie jakieś swoje upatrzone rzeczy do kupienia, czy w ogóle nie korzystacie z takich okazji, bo powiem Wam, że u nas, nie wiem jak jest w innych sklepach, ale u nas to jest taki prawdziwy Czarny Piątek. Nie były podwyższane wcześniej ceny po to, żeby je sztucznie obniżyć na te 3 dni, nie. Więc jeżeli chodzi o Reserved, to ja serdecznie zapraszam, chociaż może tak tłumnie nie biegnijcie, bo ja tam mam wytypowany płaszcz do wzięcia i proszę mi nie buchnąć, a jest tylko jedna sztuka w moim rozmiarze, więc wiecie. <laughs> Ełczanki uprasza się o nie kupowanie mojego płaszcza. No, ja upatrzyłam sobie właśnie płaszcz i jeżeli uda mi się go kupić, to go wezmę. Jeżeli nie uda mi się u siebie na miejscu, to może będę próbować kupić go online. Też mam go w koszyku i wiecie, co się uda wcześniej, to to zrobię. Przy czym ja już go mierzyłam, wiecie, no mam tę możliwość, że będąc w pracy albo na przerwie po prostu idę i sobie mierzę, co mi tam przychodzi do głowy, żeby zmierzyć. I moja rada, jeżeli chodzi o ciuchy z Reserved, dobrze mierzcie, ponieważ rozmiary są bardzo dziwne. Ja mój płaszcz ten upatrzony mierzyłam w rozmiarze S i wyglądałam po prostu jak z Przemka by był na mnie ten płaszcz, już nawet nie ze starszej siostry. XS jest również bardzo, bardzo duży, chociaż no już jest lepszy niż ta S-ka, więc rozważajcie rozmiar w dół, jeżeli chodzi o okrycia wierzchni. Jeżeli chodzi o spodnie, bluzki czy coś, to nie, ale swetry i okrycia <laughs> wierzchni to mocno się zastanówcie, bo jeżeli, no chyba że jesteście bardzo wysokie, to wtedy może tak, bo to się inaczej rozłoży, ale takie krasnale jak ja, to pamiętajcie rozmiar w dół, jeśli chodzi o okrycia wierzchni, płaszcz, okrycia wierzchni i swetry, to na pewno. Dobra, ja się zwijam, idę do Przemka, bo Przemek dokończył audio u siebie w samochodzie, słuchajcie, idziemy na odsłuch, więc może Wam coś uda mi się nagrać, chociaż nie wiem, czy się uda, bo wiecie, to ciężka sprawa z prawami autorskimi, ale może chociaż takie ułamki sekund pokażę Wam, jak się chłopak cieszy, bo wiecie, własnoręcznie zrobił audio w samochodzie, więc no warto to uwietrznić, nie? Uwietrznić, nie uwietrznić, nie uwiecznić. <laughs> No to ja zmykam.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough.